Cześć, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Aron BlooTV, a wy oglądacie kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w LEGO DC Super Złoczyńcy. W dzisiejszym odcinku wbijemy platynowe trofeum. Na samym początku zmieńmy się w Harley Quinn.
Luthor powinien po prostu wystartować w wyborach. Niskie podatki dla bogatych.
Czekajcie, gdzie jest Harley Quinn?
Czego tu nie lubić?
Odwołaj mój poranny bieg o 7:00.
Ona gdzieś powinna... Dobra, za chwilę ją znajdziemy. A i właśnie, pamiętacie, jak wam mówiłem o tym trofeum Taran, w którym trzeba było złapać przeciwnika i zaszarżować na 5 innych? To w tym pakiecie DLC, który teraz nagrałem z Aquamana numer 2, udało mi się to jednak zrobić wtedy. Tylko miałem powiadomienia wyłączone na PlayStation i dlatego po prostu nie dostałem powiadomienia o achievemencie. Ale potem wam pokażę.
Ciekawe, czy Star Labs dałoby mi swoje ulepszenia.
O, mamy.
Oto Harley!
Teraz robimy trofeum. Teraz robimy trofeum bandyckie bugi. Czyli musimy sprawić, żeby 5 osób jednocześnie nam zatańczyło. Dobra, już mamy 4 osoby. Tam jeszcze piąta zaraz podejdzie. I mam nadzieję, że zacznie tańczyć. To będzie wtedy już trofeum załatwione.
Kogoś innego do hejtowania. Nie moja wina, że się do tego nie nadaje.
No i proszę, zło and roll. No i super, mamy achievementa. Szczerze mówiąc, całkiem spoko, może nawet pobijemy ten rekord, żeby było jeszcze więcej osób. Proszę bardzo. 6, 7 osób już tańczy. 8 osób. Proszę bardzo. Tak jak mówię, najlepiej jest to zrobić w Gotham. To nie jest wcale trudne trofeum, widzicie, ile tutaj ludków jest. <laughs> No ale dobra. A jeszcze sobie może...
Rzadko spotykam.
Dobra, koniec zabawy.
Mienia Metropolis należą mi się chyba czasem wakacje.
No to teraz tak. Kolejne trofeum, które mamy zdobyć, to mamy tak. Będąc w Batjaskini posiadaj w drużynie jednocześnie Riddlera i Two-Face'a. No to lecimy w takim razie. Gdzie mamy Wayne Manor?
Tutaj mamy Wayne Manor. Rezydencja Wayne'ów. Proszę bardzo. Lecimy do rezydencji Wayne'ów, zaraz zejdziemy na dół do Batjaskini i zrobimy to trofeum. Tak jak mówiłem już dawno, dawno temu, powinienem się tym był zająć, ale tak jak mówię, już nie będę się powtarzał i gadał dwa razy to samo. Po prostu nie ten. Zaniedbałem trochę tę serię, ale już są wakacje i wszystko nadrabiam po kolei. Tak samo jak, nie wiem, już oglądaliście, skończyłem też Śródziemie Cień Wojny. Dobra. Potem jeszcze nagram Ostrze Galadrieli, dodatek. Dobra, Doktor Fate. Dobra, gdzie mamy Riddlera? Po kolei będziemy szukać. O, proszę bardzo, jest Riddler.
Tyle dziś zagadek do rozwikłania. Och, która pierwsza?
I teraz szukamy Two-Face'a. Gdzie był Two-Face? O, mamy też Harley Quinn Lego Przygoda 2 i Zielona Latarnia Lego Przygoda 2 i Batman. Alfred. A ciekawe, skąd mamy te postacie. To jest bardzo ciekawe. Czy to jest po prostu tak, że te gry są jakoś ze sobą zsynchronizowane? Sam nie wiem. Dobra, na razie znajdźmy... Proszę bardzo, Two-Face.
Two-Face. Podwójnie zły, podwójnie groźny.
No i super, zgaduj szansa na pół. Mamy zrobione to trofeum. Teraz kolejny. Zostały nam tylko jeszcze dwa trofeum do platyny, dlatego że reszta to są trofea z DLC. I oczywiście też je zrobię, ale nie są one wymagane do platyny. I tak jak mówiłem wcześniej, żeby mieć platynę, po prostu trzeba wbić wszystkie trofea. To już naprawdę nie jest trudne. 5 razy zmień element ciała własnej postaci. To w takim razie musimy pójść na Rikers Island. Nie, to jest Iceberg Long. Pu, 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 ru, pu. Gdzie mamy? Gdzie mamy ten... O, proszę bardzo. Edytor postaci. Strikers Island.
A i od razu mówię jeszcze, a propos, to jedno z tych trofeów, które zdobyłem, czyli Taran, chwyć przeciwnika i zaszarżuj, trafiając piątkę innych. Udało nam się to wbić tutaj, podczas tego właśnie dodatkowego pakietu z Lego Aquaman pakiet numer 2. Po prostu miałem wyłączone powiadomienia, chciałem tylko wam to pokazać. I druga rzecz, bardzo łatwo możecie zdobyć to trofeum na poziomie... O tutaj, na poziomie Mecha Uciecha, Babcine Koloseum. I tutaj po prostu bierzecie postać Solomona Grundy'ego, bierzecie kółkiem przeciwnika i nawalacie tym przeciwnikiem w innych przeciwników. I tutaj możecie właśnie wbić to trofeum Taran. Albo też w tym pakiecie z Lego Aquamana, jeżeli macie. Ale jest on płatny, więc po prostu mówię wam ten sposób taki w normalnej grze. No i co jest? Dobra. 5 razy zmień element ciała własnej postaci, czyli rozumiem, że to po prostu... Tak, i też będzie potem jeszcze odcinek specjalny, taki bonusowy, w którym jeszcze potworzymy resztę postaci. No ale przykładowo, weźmy na przykład sobie... Kogo my tutaj mamy? Aragami, Shadow... Dobra, weźmy Shadowa, przykładowo. Wygląd, zmieńmy mu na przykład głowę, albo nie. Zmieńmy mu ręce. Na Aquaman Gladiator. No i teraz kontynuujemy sobie tryb fabularny. Wychodzimy. Jeszcze raz bierzemy Shadowa. Wygląd, ręce, obie dłonie. Powiedzmy, że Aqualad. Zapiszmy. Myślę, że to po prostu wystarczy taka normalna postać. Potem jeszcze ewentualnie, jeżeli to nie będzie działało, to możemy sprawdzić z Azaratem, ale raczej nie będzie to potrzebne, myślę. Dobra, Arsenal. Dobra, jeszcze raz mu tutaj zmieńmy ręce na jakieś tam, nie wiem, powiedzmy Bronze Tiger.
Nie wiem, czy to trzeba zmienić po prostu jeden element, czy na przykład zmienić mu 5 elementów. Nie wiem, jak to dokładnie działa. Zmieńmy mu ręce na Aresa z powrotem. I co? Dostaniemy to trofeum, czy nie? Czy to już było 5 razy? 5 razy zmień element ciała własnej postaci. Element ciała. No to spróbujmy jeszcze raz. Wygląd. I powiedzmy, nie wiem. A, element ciała. No dobra, no to po prostu zmieńmy elementy ciała w takim razie, jeśli to o to chodzi. No bo to jest ciało. Mam nadzieję, że to o to chodzi. O, proszę bardzo, ten cylinder do tych spodni, czyli to jest właśnie... Dobra, super, mamy to trofeum, czyli musicie zmienić 5 razy element ciała swojej postaci. I jeszcze raz <laughs> zmieńmy ciało. Gdzie tutaj była ta ninja? Był gdzieś tutaj ninja z Ligi Zabójców chyba. Chyba że w sumie pasuje chyba ten korpus. Dobra, już wiecie co, zostawmy to po prostu. Myślę, że pasuje ten korpus. I zmieńmy sobie teraz postać na przykładowo, nie wiem. O, Harley Quinn z Lego Przygoda 2. To jest ciekawe. Mega ciekawe. Czy w takim razie postacie z DC, które po prostu zdobędziemy w Lego Przygodzie, Odblokowują nam się w LEGO DC Super Złoczyńcy. To się wydaje naprawdę ciekawe. Dobra, gdzie jest Aragami? Gdzie jest mój Aragami, moja postać? Moja 2. Rabbit Man, Swamp Monster, Aragami, Red Hood. Dobra, bierzemy Aragamiego. I zostało nam już tylko jedno trofeum do zrobienia. A mianowicie odwiedzenie wszystkich, przejechanie się na wszystkich atrakcjach w Amusement Mile, czyli w tym takim parku rozrywki Jokera. O tu. No dobra, i teraz po kolei. 5 rzeczy, którymi się możemy przejechać. No to tutaj mamy na przykład wagonik. Tam nie wiem, czy da się przejechać tym diabelskim młynem, ale dobra, zaczekajmy chwilę. Zróbmy najpierw pełną rundkę tutaj tym. W sumie spoko ta kolejka. Okej, przejechaliśmy się jednym. Dobra, co nam jeszcze teraz zostało? Powinno być 5 rzeczy, tak jak sprawdzałem w internecie. Dobra, tutaj mamy kolejny diabelski młyn. Tutaj też powinno dać się wejść. Potem chyba nam jeszcze zostaną samochodziki. A raczej wiecie, to nie jest jakieś wielkie miejsce, więc powinniśmy chyba na luzie to wszystko znaleźć. Skoro to była trująca kolejka, na której byliśmy przed chwilą. Tutaj był diabelski młyn. O, tu mamy jeszcze karuzelę. Tak, karuzela to jest trzecia rzecz. Tam jeszcze były te takie samochodziki, które się zderzają. Ale prawda jest taka, że platyna w LEGO DC Super Złoczyńcy nie jest jakaś bardzo trudna. Tak samo w LEGO Przygoda 2. W LEGO Przygoda 2 też dostałem trofeum na tym ostatnim live'ie, tylko przez to, że miałem powiadomienia wyłączone, to ich po prostu nie wyświetliły się na ekranie. Ale one też są naprawdę banalne do zrobienia. Te trofea. Dobra, mamy 3. Co jest kolejne? Samochodziki. No dobra. Można sobie to odhaczyć. I pytanie, czy zjeżdżalnia też się liczy? Czy coś jeszcze tutaj jest, czego po prostu nie zauważyłem? No i dobra, zjechaliśmy sobie. O, Człowiek Luna Park. No i super, mamy to trofeum. I to oznacza, że dostaniemy Moja moc to psoty. Także, moi drodzy, udało się. Mamy platynowe trofeum w LEGO DC Super Złoczyńcy. <laughs> No i super, bardzo się z tego powodu cieszę. Chciałem, wiecie, już to trofeum po prostu wbić, bo mi to tak nurtowało głowę. Wiecie, jak to jest, że już prawie mam, ale jeszcze nie mam i chciałem to wbić. No i teraz, tak jak się możecie spodziewać, będzie jeszcze pakiet Ligi Młodych, dwa pakiety z Shazama, jeden pakiet z LEGO Batman Animated Series. To są jakby... Tak, raz, dwa, trzy, cztery. I to chyba wszystko z DLC, znaczy tak mi się wydaje. Zobaczymy, czy jeszcze jakiś pakiet pominąłem, czy nie. Ale na pewno te poziomy też będę robił na 100%, więc się tym w ogóle absolutnie nie przejmujcie. Wszystko będzie w swoim czasie.
Dobra, polećmy sobie, nie wiem, tutaj na przykład. No i teraz już możemy wyjść sobie z gry. Pójść sobie w achievementy. Synchronizujemy sobie z siecią PlayStation Network. Tam jest napisane 74%, bo są jeszcze jakieś tam trofea z DLC, takie proste w stylu po prostu ukończ poziom z odblokowanymi wszystkimi mini zestawami, posiadaj w drużynie w grze swobodnej jednocześnie Aquamana i Aquamana Gladiatora. No to są takie naprawdę pierdoły po prostu. Ja to potem zrobię na pewno. Nie ma sprawy w ogóle. No ale skupmy się na razie na tym, czyli LEGO DC Super Złoczyńcy mamy 100%. Moja moc to psoty, czyli zbierz wszystkie trofea. Ukończ poziom nowy, ktoś nowy w te klocki, tak. Tutaj mamy pierwsze, drugie. Już nie będę wam tego czytał wszystkiego. No po kolei po prostu dostajemy trofea za przechodzenie wszystkich tych misji fabularnych. To jest nie do pominięcia. Każdy, kto przeszedł, to to dostaje. Tutaj mamy antyżycie zawsze znajdzie sposób, no to ukończ tryb fabularny. Potem zapełnij pasek monet na każdym poziomie, odblokuj, obejrzyj wszystkie okładki mini zestawów, zbierz wszystkie złote klocki, zbierz wszystkie postacie, ukończ wszystkie zadania w lokacji głównej, namaluj graffiti na wszystkich plakatach superfotki, ukończ grę w 100%, ukończ wszystkie wyścigi w lokacji głównej, kup lobo, stwórz własną postać, posiadaj w drużynie jednocześnie Owlmana i Szpona. No to właśnie o taranie wam mówiłem. Tutaj to właśnie wbiliśmy 5 razy zmień element ciała własnej postaci, czyli chodzi o właśnie element korpusu. Zbierz wszystkie pojazdy, osiągnij mnożnik bojowy razy 10, osiągnij najwyższy możliwy poziom przestępczości w lokacji głównej. No czyli po prostu musicie porozwalać tam policjantów, proszę jakieś po prostu opancerzone wozy, tak żebyście mieli tą tarczę na maksa zapełnioną. Ukończ poziom bez umierania, to akurat nie jest jakieś trudne. Skorzystaj ze wszystkich atrakcji Amusement Mile w lokacji głównej, to też teraz to wbiliśmy. Szybuj jako Batman przez 60 sekund w lokacji głównej, to najlepiej jest to zrobić w sumie nie wiem, na najwyższym budynku po prostu sobie fruwacie. Będąc w Batjaskini, posiadaj w drużynie jednocześnie Riddlera i Człowieka Zagadkę, to teraz to zrobiliśmy. Zrób sobie selfie z Chang Tzu, będąc w nim drużynie. Będąc z nim w drużynie. Ukończ wszystkie wyzwania w lokacji głównej. Grając jako Joker zrób sobie selfie z Batmanem. <laughs> Batman niezbyt zadowolony. Zły roll, no to czyli właśnie to, co wbiliśmy dzisiaj.
No i to wszystko. To jest cała platyna, tylko tyle. Tak jak mówiłem, nie jest to trudne wcale. Wystarczy po prostu tak naprawdę przejść grę na 100% i wszystkie te trofea sobie wpadną. A te wszystkie trofea jeszcze z tego to w sumie mogę sobie zrobić za chwilę, bo co my tu mamy? Ukończ poziom z odblokowanymi wszystkimi mini zestawami, no to nie ma problemu. Staw czoło Armowi jako King Shark. Pokonaj 10 wrogich trenczów jako Mara, czy tam Mera, po prostu okej, no gdzie mamy King Sharka w ogóle? Tutaj. A, no King Shark jest tu. No to spoko, w sensie ja sobie pewnie te trofea już prywatnie zrobię. Już wam ich nie będę pokazywał, bo one i tak się do platyny nie wliczają, tak sobie po prostu zrobię, żeby mieć 100%. Także to by było na tyle. Jeżeli odcinek się wam podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Zagrajmy w LEGO DC Super Złoczyńcy. Będą jeszcze 3 filmy, jeden z tworzenia postaci, jeden z pokazu wszystkich pojazdów i jeden z pokazu wszystkich postaci. Trzymajcie się, cześć!